Siemano na kolejnej podróży.
Cześć.
Siema! Dzisiaj jesteśmy w Górach Świętokrzyskich. Zwiedzamy rezerwat przyrody Kamień Michniowski, e, niedaleko Bodzentyna. Zapraszamy do oglądania. Ktoś tam jest na kamieniu.
Byli tędy na skróty tutaj.
Dobry. Przerwa na mango. Tu.
Jestem.
Patrz, jak to jest wysoko.
Mama.
Mama nam zrobi zdjęcie.
Jakieś fajne.
Przez chwilę było fajnie, bo byliśmy sami. Teraz naszło się ludzi i strasznie krzyczą. Mamy dzisiaj pierwszy maj.
Piękna pogoda.
Zanim tu dojechaliśmy, trwało to dwie godziny, bo od nas jest ponad dwieście kilometrów Góry Świętokrzyskie. W czasie drogi udało się z panem Jurkiem skontaktować z kanału Spełniamy Marzenia. Wybrał męski zegarek i w tej chwili czekamy na kontakt z Luki, który zajął drugie miejsce w naszej zabawie urodzinowej.
Tak. Mamy nadzieję, że smartwatche się przydadzą i się spodobają przede wszystkim. Eee,
Dziękujemy za udział w zabawie.
pozdrawiamy zwycięzców i pozostałych.
Julia już na szczycie.
Julia się wdrapała już na kamień.
Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i komentowania naszego kanału na podróżach. Patrz.
Po co to wszystko?
dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Tak pokaleczyć, takie ładne drzewo.
La la la. E, Łysy dwa tysiące trzynaście.
Dwa nietypowe bliźniaki. No to ciekawe. Wchodź głębiej, nie będzie cię widać. Nie bój się, też tam nic nie ma. Julia w jaskini. Jak jest? Ciemno jest. Patrz, ty taka mała, to byś i tam wlazła.
Nie.
Czego? W jaskiniach nietoperze siedzą.
No właśnie.
Jest i ognisko, ale czy tu można palić? To tego nie wiem. To jest chyba takie dzikie ognisko i miejsce na to.
To nie, to nie jest smartfon, to musi zacząć. A jak jest trudno, to to nada. Ale spadł.
Już O, i zakręt.
To jest tak.
O, masz.